Sega od wielu dobrych lat nie pozwala graczom zapomnieć o swojej gamingowej twórczości, wydając obficie dopakowane kompilacje gier sięgające zawartością do czasów ubiegłego tysiąclecia. Ponieważ coraz to nowsze generacje konsol to nie wszystko, segowskie klasyki trafiły również i na platformę Steam, umożliwiając posiadaczom klawiatur i myszek powrót do 16-bitowej ery. Kolejnym celem dla Segi stali się gracze komórkowi, z myślą o których powstała usługa Sega Forever, udostępniająca poszczególne retro klasyki na androidowych urządzeniach w postaci osobnych aplikacji. Osobiście jakoś bez przekonania podchodziłem do grania na telefonie ze względu na wirtualnego D-pada oraz przyciski, ale postanowiłem dać temu szansę w momencie, gdy na pchlim targu za przysłowiowe grosiwo zakupiłem smartfonowy kontroler Segi pod Androida. Saturnowy kontroler trafił do sprzedaży w połowie 2018 roku, a odpowiedzialnym za to licencjonowane wydanie jest firma Paladone, produkująca różnego rodzaju gamingowe gadżety zdobiące świątynię niejednego gracza. Nie można mówić o sukcesie tego urządzenia, ponieważ dość szybko zostało zdjęte ze sprzedaży, kończąc na rozejściu się jednej partii. Obecnie osiąga to minimalistyczne kwoty na serwisach aukcyjnych, porównując do ceny premierowej inkasowanej swego czasu w brytyjskim sklepie Game. Zatem co poszło nie tak? Czy kolejny raz firma trzecia wykupiła licencję Segi, oferując klientom mierny produkt? No cóż, oczywiście, że tak, bo budżetowe rozwiązania są najlepsze, w szczególności na klamoty, które po 5 minutach zabawy i tak zostaną wrzucone w kąt. Na tamten czas w usłudze Sega Forever było dostępnych 19 gier do pobrania z obietnicą regularnego poszerzania biblioteki, co niestety nie rozrosło się do obfitych rozmiarów. Obecnie na to składa się coś około 30 tytułów, w większości są to gry Segi Mega Drive, jest Crazy Taxi wydane na Dreamcasta, Sonic CD wydane na Sega CD, arcade'owy Afterburner oraz kilka androidowych gierek, m.in. czwarta część Sonika. Po uruchomieniu gry w opcji darmowej zwala nam się na głowę pokaźna liczba reklam i to nie tylko przy samym uruchomieniu aplikacji, ale i ukończeniu danego poziomu, wejścia w ustawienia, a nawet podczas najzwyklejszego wciśnięcia pauzy. Wyzwolenie się od reklam jest możliwe, jednak wiąże się to z niewielkim kosztem, należy wybulić coś około 10 zł za daną grę. W dość schludnym i przyjaznym dla wzroku opakowaniu znajdziemy bezprzewodową replikę kontrolera dołączanego swego czasu wraz z drugim modelem konsoli Segi Saturn, uniwersalny uchwyt na smartfona oraz instrukcję, która dość szczegółowo tłumaczy całkowity proces nieskomplikowanej obsługi.
Nie da się nie zauważyć nadnaturalnej wagi samego pada. Zapewne napakowali tu porządną elektronikę, tak by wszystko grało i huczało jak należy, ale prawdę mówiąc realia są nieco odmienne, bo wpakowali dwa uwalone brudem stalowe obciążniki, które wyrżnięto prosto z obudowy nieaktywnego chińskiego reaktora jądrowego. O dziwo płytka wraz z zamieszczonym modułem Bluetooth wygląda nienagannie, więc przynajmniej tyle mamy w tym wszystkim dobrego. Kontroler zasilany jest dwoma paluszkami potrójne A i nie przypominam sobie, bym wcześniej miał do czynienia z jakimkolwiek urządzeniem Bluetooth na baterię. Nie da się ukryć, że wybrany przez Paladone model pada jest strzałem w dziesiątkę, świetnie leży w dłoniach, no i mamy do dyspozycji 6 przycisków czołowych oraz dwa bumpery. Jednak ich interpretacja w postaci tego odpowiednika daleko odbiega od oryginalnej jakości. Bumpery są płytkie, w dodatku zauważalnie leniwie odbijają, ale to nic, bo jeszcze większą zgrozą jest sam D-pad. Można zauważyć ukośne nachylenie krzyżaka, ponadto jeśli nasz kciuk delikatnie usunie się bliżej prawej krawędzi, poczujemy, jak blokuje się na ściance przesadzonego zagłębienia, ograniczając ruch. To tylko spostrzeżenia w suchym kontakcie z tym kontrolerem, a dodać muszę, że im dalej w las, tym będzie jeszcze gorzej. Jeśli ktoś nie posiada stalowego kciuka, oj, to będzie bolało. Po uruchomieniu kontrolera przyciskiem Start, telefon z miejsca wykrył nowe urządzenie Bluetooth, które z automatu jest aktywne w chwili odpalenia danej aplikacji gry, bez konieczności grzebania w opcjach. Do poprawnego sterowania D-padem jesteśmy zmuszeni użyć znacznie większej siły niż przy tradycyjnych kontrolerach. Zobaczcie, co się będzie działo na ekranie smartfona podczas wciskania danego kierunku. Dosłownie nic. By ruszyć postacią, nie wystarczy to, że wcisnę kierunek, muszę go jeszcze dobić. Dopiero wtedy możemy zacząć zabawę, co znacznie utrudnia czas reakcji. Szóstka przycisków przy Sonicu jakoś sobie radzi, natomiast problem pojawia się w grze Beyond Oasis, obsługującej sześcioprzyciskowe kontrolery, gdzie przycisk Z i C są niemożliwe do skonfigurowania, tym samym przycisk Start na padzie również jest niewidoczny w grze. Na szczęście przydatne funkcje udało się przypisać pod bumpery, natomiast przycisk Start wylądował pod Y i taką oto małą kombinacją udało się jakoś sensownie to rozłożyć. Jeśli jesteśmy umęczeni trzymaniem półkilowego łabadajstwa w dłoniach, to jest opcja wypięcia oraz odłożenia telefonu, serwując sobie grę zdalną z nieco większą swobodą, co jest ok i odnosi się również do korzystania z tableta, gdyż uchwyt zamienia się w podstawkę.
Nie mogę powiedzieć, bym źle bawił się grając w szerokoekranowego Sonika czy Crazy Taxi za darmochę na telefonie, ale ociężałość sterowania dała się we znaki, dyskwalifikując ten produkt już przy pierwszym kontakcie. Retro gracz, wydając 150 zł na ten gadżet, nie otrzymał tego, co powinien, to znaczy komfortu gry, a tym samym jakości będącej swego rodzaju wizytówką Segi. To przykre, że firemki takie jak Paladone wysługują się dobrym i znanym logiem, wciskając graczom bezużyteczne krapiszcza nie spełniające swej jedynej funkcji tylko po to, by łatwiej na tym zarobić.